To, co zaraz usłyszysz, zmieni twój sposób myślenia. Jezus mówił rzeczy, które nie pasują do tego, co dziś słyszysz w kościołach. Ostrzegał, że prawda będzie ukrywana, że ludzie będą wprowadzani w błąd. I nie mówił tego w tajemnicy, mówił to głośno, do tych, którzy chcieli słuchać. Jezus pytał, dlaczego pozwalacie, by władza decydowała, co jest prawdą, a nie serce? To pytanie było zakazane, bo uderzało w fundamenty systemu religijnego tamtych czasów. Ale dzisiaj te słowa wciąż mają moc, jeśli tylko pozwolisz im wejść do swojego umysłu. Jezus wskazywał, że wiele tego, w co wierzymy, nie jest prawdą, że ludzie akceptują fikcję, bo jest wygodna. I pytał, nie retorycznie, ale po to, byśmy sami zaczęli myśleć. Mówił o hipokryzji, której nie widzieli jego uczniowie od razu. Kto mówi, że zna Boga, a nie zna człowieka, kłamie. Te słowa były jak nóż przecinający zasłonę pozorów. I tu pojawia się pierwszy haczyk. Jezus nie pozostawił nas samych z tym wnioskiem. On wskazywał drogę do zrozumienia, do odkrycia prawdy w sobie, a nie w tym, co podają inni. Ale to nie wszystko. Jezus pytał o pieniądze, władzę, prawa i rytuały. Nie po to, by je zniszczyć, ale by pokazać, że to nie one rządzą sercem człowieka. Nie to, co masz, ale to, czym jesteś, decyduje o twojej wolności. W jego słowach była cała filozofia, którą dzisiaj próbujemy odnaleźć w książkach, w poradnikach, w teorii. On dawał ją wprost, a ludzie bali się jej słuchać. Jezus nie bał się stawiać zakazanych pytań o władzę i prawdę, o moralność i sprawiedliwość. I to jest sedno. Te pytania nie są tylko historyczną ciekawostką. One wciąż działają w twoim życiu. Czy kiedykolwiek pytasz, dlaczego przyjmujesz to, w co wierzysz? Dlaczego akceptujesz normy, które nie dają ci spokoju? Każde z tych pytań było pułapką dla tych, którzy chcieli pozostać w ciemności. Jezus mówił też o tym, czego nikt nie chciał słyszeć, o prawdziwej naturze człowieka. Nie lękaj się prawdy o sobie, bo kto ją zna, jest wolny. W tych słowach kryła się tajemnica, którą zakopano w tradycjach i interpretacjach. Ale kto odważył się słuchać, mógł zacząć widzieć świat inaczej. I tu pojawia się kolejny haczyk. Jezus pytał o lojalność wobec systemu versus lojalność wobec serca. Nie chodziło o bunt dla samego buntu, ale o świadome wybory. Kiedy stoisz przed decyzją, zapytaj siebie, czy robię to, bo boję się ludzi, czy boję się Boga? Każde takie pytanie zmieniało perspektywę, a dla wielu było nie do przyjęcia. Jezus nie przestawał zadawać pytań, które burzyły przyzwyczajenia ludzi. Dlaczego boisz się prawdy bardziej niż kłamstwa? Mówił. I tu zaczynała się prawdziwa tajemnica, którą większość ignorowała. On nie oceniał, nie potępiał, tylko zmuszał do spojrzenia w głąb siebie. Każde takie pytanie było jak lustro, w którym widać to, czego się boimy przyznać. I nagle pojawia się kolejny haczyk. Jezus pytał o miłość, ale w sposób, który dla wielu był niewygodny.
Czy kochasz dlatego, że ci wygodnie, czy dlatego, że to prawda twojego serca? To nie była zwykła nauka moralności. To była nauka o autentyczności, o odwadze, by widzieć świat takim, jaki jest, bez filtrów narzuconych przez innych. Jezus mówił też o tym, co dziś nazywamy manipulacją i kontrolą. Kiedy pozwalasz, by inni decydowali, co jest dobre, tracisz siebie. Słowa te nie były poetyckim ostrzeżeniem, to był precyzyjny komentarz do struktur władzy i religii. I znów haczyk. On nie wskazywał winnych, nie robił listy grzechów, tylko stawiał pytanie, które zmienia myślenie. Ale to jeszcze nie wszystko. Jezus podważał każdy system, który oddziela człowieka od prawdy. Nie idź za tłumem, idź za tym, co wiesz, że jest prawdą w tobie. Każde takie słowo było kontrowersyjne, bo wymagało odwagi. On mówił o tym, że wierność ludziom, tradycji, rytuałom, jeśli nie idzie w parze z sercem, prowadzi do ślepoty. I kolejny haczyk. Jezus pytał o wiedzę, którą uważamy za pewnik. Czy wierzysz, bo widzisz, czy wierzysz, bo tak kazano ci wierzyć? Te pytania były zakazane, bo wywracały do góry nogami fundamenty społeczne i religijne. Dla wielu były niewygodne, ale dla tych, którzy słuchali, otwierały drzwi do wolności. Jezus mówił także o wyborach, które z pozoru wydają się małe, a w rzeczywistości decydują o całym życiu. Każde tak, które mówisz bez świadomości, jest kłamstwem wobec siebie. I to nie była przesada. On wiedział, że prawdziwa wolność nie przychodzi przez posłuszeństwo, lecz przez zrozumienie samego siebie i odwagi, by iść własną drogą. I na końcu Jezus pozostawił jedno najważniejsze pytanie, zakazane, bo zagrażające wszystkim systemom kontroli. Czy jesteś gotów zobaczyć prawdę taką, jaka jest, nawet jeśli wszyscy wokół będą mówić inaczej? To pytanie nie jest historyczne. Ono jest dla ciebie teraz. Ono zmienia sposób myślenia, jeśli odważysz się odpowiedzieć szczerze. Prawda Jezusa zawsze była ukrywana, ale dziś nadszedł czas, by ją poznać. Jeśli chcesz poznać kolejne słowa, które ukryto, zobacz następny odcinek. Na samym dole w opisie możesz mnie wesprzeć. Dziękuję za to, a subskrybując, będziesz codziennie otrzymywać przypomnienie prawdy Jezusa. Bo jest wiele tematów poruszanych w samych słowach Jezusa, które zmieniają spojrzenie na życie i świat. Warto być przy tym na bieżąco.